Kto zostanie liderem pierwszej rundy Betclic drugiej ligi? Drużyny, które można uznać, że powalczą o fotel lidera, to między innymi Unia Skierniewice, Olimpia Grudziądz i Warta Poznań. Podhale Nowy Targ, mimo że traci pięć punktów do Unii, to matematycznie mają szansę, ale czy zostaną, to nie wiem. Murawa zweryfikuje. A więc przejdźmy teraz do terminarza. Zaczynamy od Warty. ósmego listopada Warta podejmie Podhale. Nowy Targ szesnastego listopada pojadą do Rzeszowa, aby zmierzyć się z Resovią. Kolejny ważny mecz grają dwudziestego drugiego listopada z Unią Skierniewice, na koniec u siebie z Chojniczanką. Terminarz Warty sam w sobie jest trudny, grają z sąsiadującym Podhalem, później Resovią, która też nie traci dużo punktów do Warciarzy, na koniec ważne z Unią Skierniewice, która jest aktualnie liderem, na złapanie oddechu grają z Chojniczką. Olimpia Grudziądz to następna drużyna, która walczy o fotel lidera. Oto jej terminarz. dziewiątego listopada pojadą do Krakowa na mecz z Hutnikiem, piętnastego listopada zagrają u siebie z Świtem, dwudziestego trzeciego listopada pojadą do Stalowej Woli na mecz z Stalówka, a na koniec grają bardzo ważny mecz z Unią Skierniewice. Terminarz Olimpii w pierwszych trzech meczach wydaje się ok, ale mecz z Unią może się wydawać na bardzo interesujący. Unia Skierniewice, aktualny lider Betclic drugiej ligi, zagra w tej rundzie jeszcze siódmego listopada z Chojniczanką. Jest to wyjazd. szesnastego listopada zagraja u siebie z K K S-em. Ważny wyjazd jest dwudziestego drugiego listopada, gdzie pojadą do Poznania na mecz Wartą. I to nie koniec ciekawych meczów. Na koniec grają z aktualnym wiceliderem Olimpią Grudziądz. Terminarz Unii jest dobry tylko pod względem pierwszych dwóch meczów. Natomiast później nie mogą tracić punktów, jeśli chcą zostać historycznym liderem w drugiej lidze po pierwszej rundzie. I to tyle z tego odcinka. Zostały już tylko cztery mecze i kończymy pierwszą ciekawą rundę drugiej ligi. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach.